Witam w dzisiejszym odcinku. Będzie to trening. Będziemy ćwiczyć podstawy. Będzie to głównie teoria. Także yy, zacznijmy od tego, od podstawowych rzeczy, które się przydadzą. To wiadomo, to jest umiejętność zaboksowywania się. Mi i tak nie wychodzi najlepiej. Ale umiejętność zaboksowania się jest przydatna, jeżeli zostanie się niespodziewanie zaatakowanym.
Brawo.
No to jest ten, to jest najważniejsze ten, najważniejsze, co można ćwiczyć. Nawet jeżeli ktoś umie to robić bardzo szybko, to zawsze można robić szybciej. A jak się to robi szybko, to umożliwia to wtedy mm, dostanie mniejszej liczby damage'a. To jest bardzo pozytywne. I w wielu przypadkach może zdecydować o walce, o wyniku walki. To jest bardzo podstawowy ruch. I no na start powinno się to ogarnąć. Drugim ten, drugim, drugim tego typu ruchem może być stworzenie wielu boksów. Jeżeli ktoś podmienia, to można uciec bokiem, można uciec tyłem, można też uciec ten side jump, można też yy, tutaj górą i nawet coś takiego zrobić, albo po prostu uciec. Co jeszcze można? No można, ten jest wiele opcji. Są różne. Można nawet zrobić piece control.
To każdy umie. Dawaj, dawaj.
Można tak zrobić piece control, czyli ktoś na przykład, załóżmy, podmienia, no to ten, to można tak. Czekaj, jeszcze powtórka. Ktoś podmienia, no to można tak zrobić piece control. Oczywiście ja nie jestem do, najlepszy w piece controlu, ale tylko pokazuję mniej więcej. Może ten, też dobrym pomysłem jest przez okno zrobić piece control, ale wtedy trzeba się odpowiednio spozycjonować i za bardzo nie wychylać. Są podstawowe budowania. Także teraz y, wrócimy do scenariusza, w którym ktoś y, podmienia. No i akurat y, częstym tutaj jest wyjściem na high ground. Można zrobić triple edita. Można też ten robić y, side jumpy. Side jumpy tutaj. Yy, można. Jest ogólnie wiele opcji. Także po, ten, inną opcją przyjmowania high grounda jest zrobienie dziewięćdziesiątek. Można je dorzucić.
Jest to dobry sposób na przejęcie haja. Jest też jeszcze opcja ten. Bardzo proste wyjście na haja. Może być dobre, polecane dla początkujących. Czyli załóżmy, coś podmienia mi to. To ja tutaj tyłem wychodzę. Tak i można wyjść schodami na haja, bo to zabezpiecza tą część. Później można zrobić dziewięćdziesiątki do tego dorzucić, sto osiemdziesiątki i tego typu rzeczy. I jeszcze w połączeniu z side jumpami na przykład. Czyli czymś takim się biegnie, skacze i stawia. I to są podstawowe ruchy. Jeżeli na, na, na przykład przeciwnik jest załóżmy tam, a ja bym był tutaj, to żeby ochronić górę, mogę robić triple. Mi nie najlepiej wychodzą, bo ostatnio mniej grałem. No i trochę mam mniej klatek na sekundę spowodowanym, spowodowanym oczywiście tym, że nagrywam na żywo. To są podstawy.
Dobra, ale dawaj te triple, jak się robi, bo to no, ważne, ważne.
Dobra, to teraz jak ten, jak robić y, triple? To jest ten, najbardziej optymalnym sposobem na robienie tripli jest postawienie schodów albo daszka i zedytowanie, ale schodami jest łatwiej. Postawienie podłogi i daszka wyżej. Najlepiej ten, naj-, i zedytowanie tego. No bo tak, w taki sposób no nie można postawić, no. Widać, no nie można, no. No klikam, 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 no, no nie mogę, no. Ten, maksymalnie można budowlę postawić, yy, przy, która przenika przez jedno. Czyli dla przykładu jest yy, w przypadku podłóg i daszków można postawić jednocześnie dwa na raz. Ale już ściany nie trzeba, dlatego zanim się ścianę postawi, to trzeba zedytować. Czyli w tym przypadku najlepszym z, najlepszą opcją jest zedytowanie tak i do z góry yy, ten do dołu, jak jest, jak jest ten, jak jest yy, na miejscu, na którym kursor wyląduje, to powinno się znowu ten ruch powtórzyć, ale w drugą stronę. Jest się na górze i z góry tak. I to jest najbardziej optymalny ruch. Tak, tak, tak. Od siebie do siebie. Jeżeli nie za wysoko nie wyląduje, to tutaj ma się od razu celownik. Tutaj jest też dobra opcja.
Tak można robić y, dobre dosyć edity. W kolei ja ten, ja się nauczyłem robić inaczej edity. Też łatwiejsza wersja na początek to jest y, pojedyncza. Edytowanie raz, edytowanie dwa, postawienie ściany i tutaj na oko taki prosty ruch trzeba zrobić. Trzeba dbać o to, żeby celownik musiał pokonać jak najmniejszą drogę, czyli nie tak, tylko najlepiej zrobić to tak. To jest bardzo mały. Nie można zrobić z-, za mały, żeby nie ten, żeby nie zmisować na przykład. Tylko powinno się zrobić jak najmniejszy, ale też nie, nie przesadzać. Ja z kolei robię triple w taki sposób. Bo no to się nazywa pamięć mięśniowa, no. Już dużo razy tak ćwiczyłem, dużo powtórek tego wykonywałem i bardzo ciężko byłoby mi się odzwyczaić od tego. Powinienem, ale byłoby ciężko. No i kolejną, z kolejną ważną rzeczą jest y, tarpowanie. Tarpowanie jest y, przydatne, jeżeli ma się dużo maców. Tarpowanie jest świetną metodą rotowania na duo, trio. Na każdą warstwę zużywa się w taki sposób raz, dwa, trzy, cztery, pięć buildów, czyli pięćdziesiąt maców. Czyli można maksymalnie yy, zrotować trzydzieści ten, trzydzieści razy można postawić coś takiego, trzydzieści razy. Co pozwala na zrotowanie maksymalnie, uwaga, trzydzieści razy pięć metrów. Dlaczego pięć metrów? Bo stąd oznaczę sobie, jest pięć metrów. Czyli jedno, ten, jedno, jedna kratka pozwala, tarpowania pozwala na pokonanie pięciu metrów.